Oponki przyszły nowe do eksperta. Jeszcze z 2 tygodnie i trzeba zmienić na letnie. Nie wiem, czy na filmie to słychać, ale i luz jest. Ford Mondeo MK3. Łożysko, jak słychać. Tutaj jest prosta wymiana w miarę. Ściągamy zacisk, jarzmo, tarczę. I tutaj mamy wizjer do 4 śrubek. Odkręcamy te 4 śrubki, zakładamy nowe, tu jest całe z piastą. I ponownie jadę do tego samego pana, tylko tym razem nie do Fiata Doblo, tylko do Iveco Daily. Autko ciężko pali, znaczy w ogóle nie pali, z plaka odpala. No i można jechać gdzie się chce, ale jak się tylko zgasi, to znowu trzeba odpalać z plaka. No wiadomo, gdy się to zrobi w sekundę, to odpali, ale jak na przykład się zgasi, pójdzie się do sklepu, wróci się, no to znowu autko nie pali. No i jedziemy zdiagnozować, co to może być. Autko już odpala, ale ciężko odpala. Ale problem dalej jest nierozwiązany. Ale problem jest dalej nierozwiązany. Moim zdaniem jest to ten czujnik ciśnienia regulacji paliwa na pompie, który przed chwilą pokazałem. Ja go wyjąłem, no wszystko wygląda ok, ale włożyłem go, coś się może zruszyło i samochód zaczął palić. Zaczął odpalać normalnie. Z 10 razy go gasiłem, odpalałem i było wszystko ok. Ale teraz dalej. O, i trzeba tak parę razy. O. I tak za którymś razem zaskoczy.
I za którymś razem załapuję. Splaka oczywiście pali. Pompka wstępna sprawdzona. Podaje paliwo pięknie. Ja bym obstawiał ten czujnik regulacji ciśnienia. Ale na dzisiaj już kończę i jadę na następne. Tutaj pan ma sobie przemyśleć, bo drogi jest ten czujnik nowy. Używanych nigdzie tutaj w okolicy nie ma. A używanych gdzieś tam z Polski to raczej nie chcę zamawiać takich rzeczy. Znaczy no ja nie polecam, on sobie może zamówić. Spisałem mu numer. Więc moje zlecenie na dzisiaj się kończy. Zobaczymy, co zadecyduje. Jeśli będę tu wracał go zmieniać, to dogram coś. I jeszcze tutaj zerkałem do koła z jednej strony. Jaka tu jest zdrowa rama. Stara Iveco, a rama zdrowiutka. A jeszcze tak na zakończenie dnia wymiana tarczy klocków. Dzisiaj będę tutaj wymieniał amortyzatory przód w BMW E39, tak zwany Ramzes. Skręcamy sobie na maksa w lewo, jeśli robimy prawą stronę. I teraz naciskamy to i on nam tu wyjdzie. I tak na maksa jest w lewo. I naciskamy sobie nóżką. Delikatnie, delikatnie. O, już jest tutaj, jak widać. I tutaj delikatnie przekręcamy tą poduszką, żeby nie uszkodzić błotnika. Szukamy miejsca. O, jest. O. Mam tutaj taką dorobioną śrubę i wbiję ją sobie tutaj, żeby rozszerzyć sobie tą zwrotnicę. O, i to powinno teraz dużo lżej schodzić. O, teraz jak rozszerzyłem, to widzę, że idzie ręką. No, idzie ręką. O, wyszedł. A, on tutaj ma zgrubienie, więc musimy wybić tylko tyle, a tutaj już jest dużo cieńszy, więc tego nie musimy wybijać, tylko ten obszar. I bierzemy ściągacze i będziemy zakładać nowy amortyzator. On kręci się tu, ale to jest stary, więc zaraz go... To jest stary amortyzator, więc nie będziemy się z nim bawić.
No teraz musimy morsy odpiąć. I teraz uważamy delikatnie, żeby ta sprężyna nam nigdzie nie wystrzeliła. Te ściągacze są dobre, ale lepiej uważać. Wkładamy nowy amortyzator. Tutaj czyścimy tą podstawę. Ten jest nowy, więc on się wypchnął na maksa, więc teraz tu jest za dużo. Więc skręcamy sobie na spokojnie. Dajemy nową poduszkę całą. Tutaj siadło. I sobie teraz powoli opuszczamy, żeby siadło też tutaj. I amorek złożony. No i teraz czyścimy tutaj tą powierzchnię w środku, żeby to ładnie wszystko siadło. No i tu tą śrubę zostawiamy, żeby to było rozszerzone i będziemy wkładać nowy amortyzator. Rozchyliłem sobie tutaj troszkę bardziej przecinakiem, bo ta śrubka to była za mało. I tu założyłem nasadkę. I tu lekko uderzam i on wchodzi. A tu może będzie widać. No i siadł do końca. Tutaj było już troszkę przytarte to łożysko, więc włożyliśmy nowe. O, tak nawet ciężko. Jeszcze w samochodzie nie było to odczuwalne, ale myślę, że o. I teraz nie mogę już. No to powinienem ręką przekręcać bez problemu. A już nie chcę się w ogóle przekręcać. Więc lada dzień by to się pewnie zepsuło. O, ten w ogóle już jest... W ogóle nic nie działał ten amortyzator. Po prostu chodzi sobie tak luźno. Nic. Gdzie go zostawię, tam stoi. Nawet już... O. I BMW złożone. Pozbierać narzędzia. I mogę jechać do domu. Przyjechałem tutaj na naprawę Saaba i wyskakuje błąd P0606. Teraz jest nie istnieje, ale przeważnie jest istnieje. I że usterka, elektroniczna jednostka sterująca eko, usterka. Ona jest tam na pompie, ten sterownik silnika. No ale chyba nic tu nie zdziałam dzisiaj. Do tego Wielki Piątek.
I ten sterownik jest tutaj na pompie wtryskowej. Nawet za bardzo go nie ma jak pokazać. Spróbowałem go z plaka, ale tylko jak odstawię plaka, to gaśnie, więc na darmo nie kręcę tym. Prawdopodobnie padł sterownik silnika. To jest chyba silnik Opla, z tego co widzę, bo w ogóle wszedłem przez Vectrę do tego samochodu. No i wracam właśnie od tego Saaba. Ja obstawiam, że to sterownik silnika, bo on tam jest przykręcony na silniku, więc się tam grzeje. No typowy z Opli, bo to silnik oplowski, typowy objaw Opli, że te komputery siadają. Pan też potrzebował na święta samochodu szybko. Myśleliśmy obaj, że to pewnie będzie jakaś mała awaria i samochód się uda naprawić, no ale jak się okazało, jest większa, więc dzisiaj i tak już nic nie zrobimy. Ale ma mi dać znać, jak ogarnie, czy to był sterownik silnika, bo poprosiłem, bo sam będę ciekaw. Pan do mnie zadzwonił, jadę do galerii. Złapał kapcia, nie wiem, powietrze mu zeszło, nieważne, bo chciał zmienić koło na zapasowe. No i odkręcił śrubę, ale nie może w ogóle zbić koła, zapiekło się. No i jadę mu pomóc.
Proszę pobierz bilet. Szlaban otwarty. Proszę jechać.
Chociaż wiem, że ten samochód tutaj się mieści bez problemu, to zawsze mam obawy, że zawadzę. Ale no już byłem nieraz w galerii i wiem, że tutaj wjeżdża bez problemu. Oj! Przyciąłem sobie kabel. No i koło w Astrze zmienione. Nie schodziło tak ciężko, ale delikatnie uderzałem młotkiem, pan kręcił kołem i zeszło. Założyliśmy zapas i wracam do domu.
Szlaban otwarty. Proszę jechać.
Jadę do wyrwanej rurki EGR 1.9 CDTI. Popatrzyłem na internecie, nigdzie tego nie ma tak używanego, żeby gdzieś to skoczyć, podjechać, kupić. Nowego w sklepie też nie ma od ręki. Ale pan chce na święta mieć auto. No i jedziemy spróbować coś przydrutować. No zobaczymy, może mu się uda pomóc, żeby chociaż sobie te święta jakoś przejeździł.
Niestety nic tu nie poradzę. Urwała się ta rurka. Myślałem to jakoś przypatentować na pastę do tłumików, żeby to wsunąć, ale nie da się, to wszystko pręży. Nie zrobi się tego. Nie zrobi się tego na patencie, bo chciałem panu pomóc na święta, ale tu trzeba tą rurkę wymienić. Tutaj nawet takie rurki wziąłem od EGR-ów, bo miałem akurat takie dwie. Myślałem, że coś się dopasuje. Zawór EGR wziąłem, mówię, te śruby mogą się przydać. Ale tam pan zaczął grzebać też po swojemu, powykrzywiał tą rurkę, nie dało już jej się nacelować, żeby tam w miarę ładnie siadła. Te śruby, które idą tutaj, też by zaczął przecinakiem odkręcać, pozakrzywiał je. Trzeba będzie tam kupić i wymienić tą rurkę, no ale to już ma sobie chyba sam ogarnąć. No chyba że zadzwoni, to pojadę i to zrobię po świętach. Tutaj jeszcze nie wiem, czy to było na tamtym filmie widać. Właściciel autka próbował coś tam sam robić i bardzo powykrzywiał tą rurkę. No i przez to ona tam prężyła, że ją odciągało już i próbował te śruby odkręcać przecinakiem, bo nie chciały iść, też je tam powykrzywiał. No i niestety patentu się nie udało żadnego zastosować. A też może by się coś tam udało, ale jakby to miało za 5 km puścić, to nie było sensu. Trzeba po prostu wymienić. Bo jakby się na siłę udało jakiś patent zrobić, właściciel by gdzieś tam pojechał i by mu się to znowu urwało gdzieś tam, to więcej kłopotów by potem miał niż pożytku z tego, więc trzeba zrobić już po prostu tak jak należy. Teraz sobie zdałem sprawę, że 3 tygodnie nie odpalałem mojej Alfy. No zobaczymy, jak zagada po 3 tygodniach. Gada bez problemu. No, akumulator jest nowy. Wymieniałem w tym roku, nie, w tamtym jakoś pod koniec, na zimę chyba. Jadę właśnie na naprawę auta. W ogóle nie ma reakcji na kluczyk. Nic się nie zapala na desce rozdzielczej. Pan sobie podładował akumulator i dalej jest zero reakcji. Ale o co mi chodzi? Ale do czego dążę, że deszcz pada. W tej branży deszcz to jest chyba najgorszy, bo śnieg się przeboleje, mróz się jakoś tam przeboleje, ale w deszcz to jest bardzo ciężko pracować, ale nie jest jeszcze jakaś ulewa, więc jakoś trzeba pracować. Jednak źle się z panem zrozumiałem. Normalnie się kontrolki zapalają. Prawdopodobnie padł rozrusznik, ale dostać się do niego to jest tragedia. Mały samochód, mało miejsca jest tutaj.
Ale żeby go wyjąć, to nie wiem, czy nie trzeba filtra oleju odkręcić. No nie wiem, pierwszy raz przy takim samochodzie cokolwiek robię. Chcę sobie wyjąć filtr, żeby się dostać tam do tych przewodów. O, wyjąłem filtr, to jest trochę więcej miejsca. I tam się chcę dostać, żeby na krótko go podłączyć i spróbować, czy działa. No i rozrusznik został zregenerowany, włożony ponownie. Ciężko go tam strasznie było wyjąć. Może będzie to na tym filmie widać. Bardzo jest ukryty, nie ma podejścia w ogóle, żeby śrubę zerwać jedną czy drugą. Zakładałem takie krótkie klucze, no ale udało się wyjąć. Włożyć też nie było lekko. Przyjechałem tutaj do znajomego zweryfikować, czy to w ogóle alternator i czy się podejmę Mercedes A-klasa. Wiem, że w dieslu to tam jest bardzo ciężko go wyjąć. Ale zobaczymy jak w benzyniaku, bo to jest benzyniak. No tu jest. Chcę, żebym zerknął, czy go mobilnie wyjmę. Oho. Nie, no jest ładowanie. To nie wiem, o co mu chodziło. Dziwnie. No nie, jednak nie ma ładowania. Przez chwilę było. Ale już nie ma. Spada. Jak przegazuje, to jest. No wygląda z tego, co widziałem na internecie, że jest tak samo jak w dieslu mocowany, w tym samym miejscu. I ludzie tu opuszczają silnik czy sanki, już nie pamiętam. Ale nie wiem po co w sumie, bo tu tak jakby chciał wyjść tędy. Ale to nie jest pilny temat, miałem tylko zerknąć. Jeszcze się zorientuję w temacie, jak to naprawdę jest z tym wyciąganiem. No i może się podejmę. Zobaczymy. No ale na razie to dzisiaj orientacyjnie. No tu pompa klimy, widzę, trzeba odkręcić. Ale może się gdzieś na bok ją odstawi, żeby nie rozpinać jej, żeby nie spuszczać czynnika.
No zobaczymy. Dobra, wiem mniej więcej teraz, jak to wygląda. Jednak się podejmuję wymianę tego alternatora w tym Mercedesie. Odłączam akumulator i przechodzimy na spód. Podnosimy auto. Odkręcamy tak tą śrubę, tą śrubę i tą na sam początek, żeby tą podstawę odkręcić. Raz, dwa, trzy. I tutaj się trzyma na tej śrubie też masa silnika. I zdejmujemy pasek, zapamiętujemy jego ułożenie. Tam mamy napinacz, taki długi klucz warto mieć. I sobie tak jakbyśmy dokręcali w prawo, luzujemy pasek. Napinamy i ściągamy sobie pasek tutaj z pompy klimatyzacji na przykład. O. No i teraz odkręcamy pompę klimatyzacji. Tutaj, tutaj i tutaj jest trzy śruby. Pompa klima odkręcona, podkładamy sobie coś. No i przewody później sobie będziemy odkręcać do niego. I teraz tak, jedna śruba jest tutaj za rolką. O, rolka do wymiany. No zobaczymy tą na napinaczu. No ta jest do wymiany. I nad nią tutaj jest śruba. Tu. I teraz ta śruba i te dwie odkręcamy. Dobra, i tu sobie troszkę opuściłem tą pompę, żeby mieć dostęp do tamtej śruby. I ona już wykręcona jest. Ona jest taka długa. I tutaj zostały te dwie śruby i przewody od prądu, ale one są od góry, więc będę chciał je później odkręcić. No i jedna śruba już odkręcona. I unosimy sobie pompę i ją wyciągamy. I wyjdzie bez problemu. I śruby odkręcone. I alternator już jest luźno, trzyma się jeszcze tam. O, jest. I odkręcamy dwie śrubeczki i alternator jest nasz. No i alternator wyjęty.
Alternator już naprawiony, ale najpierw wymienię sobie rolkę i założę pasek na te dalsze koła. Tutaj klucz 13, odkręcamy rolkę, zakładamy nową. Porównujemy sobie długość paska, tak mierzymy normalnie, rozciągamy oba. Ten pasuje. W tym modelu jest 1750 długość. Pasek już wstępnie sobie tam poprowadziłem. No i teraz wkładamy alternator i musimy nim trafić tam. O, tam i tutaj. Może się uda coś nagrać. O, w ten sposób. O. O. I alternator mamy wstępnie zamocowany. Wszystkie się wkręcają ładnie ręką. O, to nawet lżej. No i śruby dokręcone. No i teraz skręcamy pompę klimy. Uważamy na gwinty, bo tu wszystkie są chyba, z tego co zauważyłem, w aluminium wkręcane, więc łatwo można je wyrwać. Teraz zakręcamy tą podstawę, łapę. Tak teraz patrzę, to nie wiem, czy jest konieczność odkręcania jej, ale myślę, że można było lepiej manewrować pompą klimy, gdy jej nie było, bo tak to by zapewne przeszkadzała, no bo ona idzie w ten sposób. Tak, no to nie, to lepiej ją sobie chyba odkręcić dla wygody. No i wszystko poskładane. Zostało tylko założyć pasek. Mam nadzieję, że uda się to jakoś sprawnie zrobić, ale nie uda mi się nagrać tego, bo tu jest za ciasno, żeby to nagrywać. Cześć, no. Trzymałbyś tu tak. Zobacz.
Co lampkę?
Nie, nie, do tego pasek. Widzisz tutaj tak, żeby tam, żeby nie spadał tym skubańcem.
A tu.
No tak, żeby wiesz, żeby nie się spada z tego koła. Chwila.
O, tu jest, o tak, teraz trzymam.
Spadł. Dobra, to trzymaj. O. Czekaj. O. Dobra, jest.
No jest, no jest.
Ładnie siadł?
Ładnie, no.
Dobra. No i pasek zamontowany, tam u góry mi tata przytrzymał. I tu napiąłem i założyłem, nie wiem, czy się to nagrało. I teraz nie odpalamy, tylko tak cykamy stacyjką, żeby zobaczyć, czy dobrze idzie. No, cyknij. Jeszcze raz.
No chyba jest ok. Dobra, odpal. No ok jest, odpal.
Nie chcę odpalić.
Dobra, no i Mercedes poskładany. Z tym paskiem jest troszkę zabawy, żeby go założyć, ale nie ma tragedii. No i z 15 km za nami. Nic już nie wyskakuje, wszystko ładnie działa. Ładowanie jest, wspomaganie jest. Bo nie było wcześniej wspomagania, jak się zapalało brak ładowania. I jak widać, da się to zrobić z lewarka normalnie. Wiadomo, z podnośnika byłoby wygodniej, ale z lewarka też jest to wykonalne.